Hej, hej! Dzisiaj znowu twarze, znowu pouring, a pouring poprzedziło położenie płatków metalu, szlagmetalu, tym razem w kolorze miedzianym, piękny kolor i pięknie wyszedł. Szlagmetal kładę tak, że najpierw specjalny klej Mixtion, na to płatki szlagmetalu, po wyschnięciu werniksuję specjalnym werniksem do szlagmetalu, żeby się nie utleniał i dopiero zaczynam tą pracę z pouringiem. Jeżeli jakaś farba mi kapnie na tą część, to nic się takiego nie stanie właśnie dzięki temu, że jest na to położony werniks. Po więcej informacji, jakich używam tutaj klejów, jak to wygląda, odsyłam tu do pierwszego filmiku z tej serii. Również mam nadzieję, że ten kadr jest bardziej korzystny, że jest jaśniej. Zainwestowałam w lampę tutaj, żeby też mi się lepiej pracowało i też żeby Wam się lepiej oglądało. Mam nadzieję, że zmiana będzie widoczna. I przechodzę do części pouringowej. Mam tu dwa profile twarzy i dzisiaj pracuję w fioletach. Fioletach Red Violet i Permanent Violet marki Amsterdam. Piękne kolory. Bardzo je lubię, <laughs> pomimo tego, że jest w nich taka trudność, bo są transparentne. I no i tak, ale są przepiękne i, i dzisiaj zdecydowałam się z nimi pracować oraz kolory do palety, bardzo taki żywy pomarańcz albo taki pomarańczowa czerwień, żółty i turkusowy, czyli ta znana paleta, bardzo żywe kolory, fajne połączenia i będę pracować w technice swipe pour. Będę rozkładać farby. Tutaj, jak widzicie, już sobie podmalowałam. Red Violet będzie przeciągany, tutaj fiolet, Permanent Violet będzie przeciągany i dodam oleju silikonowego tylko do tej wierzchniej farby, którą przeciągam. Wydaje mi się, że tutaj w turkusie i w żółtym może być olej silikonowy, ale nie jestem pewna, ponieważ one są z poprzednich pouringów. Nie jestem na sto procent pewna, ale nie jest moją, moim celem, żeby wszędzie był olej silikonowy, tylko w tych, którymi będę delikatnie przeciągać po górze. Zapraszam.
W takich niewielkich kubeczkach oddzieliłam sobie trochę tej farby, którą będę przeciągać i podałam dosłownie po dwie krople oleju silikonowego. I teraz wylewam sobie taką farbę na jakąś podkładkę. Będę maczać w niej moją twardszą folię i nią przeciągać. Po każdym przeciągnięciu czyszczę tą folię szmatką, wycieram. Staram się jak najdokładniej mogę. I dopiero przeciągam kolejną. Wzięłam taką szerszą i będę przeciągać prosto. I będę chciała, żeby pomiędzy przeciągnięciami były odstępy, bo lubię je. No i co? Zaczynam.
I tak to wyszło. Piękna ta paleta jest, bardzo ją lubię. W ogóle żółty z fioletem, pomarańcz, super. I tutaj nie dodaję więcej oleju silikonowego. Troszkę starałam się tu rozgonić komórki, bo pęcherzyki powietrza, bo jest ich sporo, no ale też nie chcę za bardzo przygrzewać tutaj palnikiem, żeby mi się za dużo komórek też tak nie utworzyło. Podoba mi się to, jak to jest, że tych komórek aż tyle nie ma, że one są jakby... No, że ich nie ma aż tyle. <laughs> Spróbuję tu pokazać, mi się ta lampa tu odbija. Słuchajcie, jeszcze nie nauczyłam się współpracować dobrze z tą nową lampą, więc mam nadzieję, że ten kadr był, był fajny. Będę to oglądać, będę patrzeć. O, i takie kolory. No i tyle. Słuchajcie, teraz czekam, aż wyschnie znowu ze dwa dni. Później może coś będę podmalowywać, zobaczę, może kontur tutaj ten miedziany, jeszcze szukam odpowiedniego koloru, tego może tak na filmiku nie widać, ale to jest piękna miedź, taka ciepła. Niestety nie mam żadnego ani pisaka, ani farby, która bardzo, bardzo jest do tego podobna, więc zobaczę jeszcze, czym ten kontur tutaj obmaluję na koniec. Będę to wypełniać takie ubytki teraz, jak tutaj będę doglądać suszenia i wyciągać paproszki, czyli to wszystko, co zwykle przez ten pierwszy czas. No i co? Zapraszam Was do zobaczenia, jak ten obraz wygląda po wyschnięciu. Tak się to przedstawia po wyschnięciu. Ten fiolet wygląda jak czarny.
I przyznam, że w planie było, żeby był bardziej fioletowy niż czarny, ale wyszedł czarny, nie wyszło to źle. Znaczy on na tle, jak postawić obok niego czarny, to widać, że to nie jest czarny. Ale jak nie ma obok niego czarnego, to no po prostu jest to bardzo, bardzo ciemny fiolet. Ale super wyszło to wszystko. Oczywiście jest tutaj, są plamy oleju silikonowego, które będę czyścić. Super to wyszło, dużo się tak nie zmieniło. Mało komórek, a większe. Właśnie taki, o to mi chodziło. Wyszło to tak, jak chciałam. Jeszcze będę robić kontur. Tutaj gdzieś prawdopodobnie, a może zrobię po prostu kolorami, może już nie będę robić konturu tutaj po, po stronie tej miedzi. Bardzo fajny ten miedziany szlagmetal. Piękny jest ten kolor. Muszę go chyba więcej sobie e, używać. Jest taki ciepły, mam nadzieję, że to widzicie. Taki, no, no taki miedziany, no po prostu super. I cały ten obraz jest w takich ciepłych barwach e, i z tą paletą jeszcze. Ja jestem bardzo zadowolona z tego, jak to wyszło. Teraz trzeba doczyścić silikon, dać obrazowi wyschnąć i zawerniksować. Będę werniksować te części akrylowe werniksem satynowym w sprayu, a ta część już jest zawerniksowana, część szlagmetalu specjalnym werniksem do szlagmetalu. No i to by było na tyle. Dajcie znać, jak Wam się to podoba. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i do następnego razu.